Jeśli chodzi o rajd Świdnicki Krążek, jeśli chodzi o całe Mistrzostwa Polski, wielokrotny mistrzem Polski w osie. Pierwszym w klasie H R dwa.
Proszę Państwa, dla tej załogi prosimy o szczególne brawa, bo mają przepiękny samochód, mają samochód w przepięknych barwach, ale są w Świdnicy po raz pierwszy, są po raz pierwszy na tych trasach i zadomowili się świetnie. Jeżeli Państwo wpiszecie na jakimś serwisie na internecie, jak oni sobie radzili na tych trasach, to powiem jedno, radzili sobie bardzo widowiskowo, za co dziękuję w imieniu kibiców.
Słuchajcie, bardzo, bardzo dziękujemy. Atmosfera jest tutaj niepowtarzalna. Odcinki również. Chciałbym tutaj mieszkać. Wszystkiego dobrego. Dzięki bardzo.
Duże brawa. Pani prezydent, czy coś da się zrobić w tej sytuacji? Hubert chciałby zamieszkać w Świdnicy. Myślę, że jakby zamieszkał, miałby bliżej do tych pięknych odcinków specjalnych. Proszę Państwa, duże, duże brawa i świetnie, że jesteście tutaj na mecie. I jeszcze raz wielkie dzięki, bo pokazaliście prawdziwy kunszt niesamowicie ładnej, widowiskowej jazdy.
Hubert Maj i Szymon Jasiński, Mitsubishi Lancer Evo. Pierwsze miejsce w klasie H R dwa. Nie dostają niestety, drodzy Państwo, pucharów, ponieważ nie było frekwencji zgodnie z regulaminem, ale są szampany, są gratulacje, rewelacyjny wynik.
A czy zobaczymy Was tutaj za rok? Czy spotkamy się za rok?
Oczywiście wpisujemy ten rajd do kalendarza na przyszły rok.
Dziękuję.